Dobra, jesteśmy. Live został odpalony.
Siema, jakoś możemy się witać już?
Tylko jeszcze nikogo pewnie nie ma.
O, mam, wchodzę do tego.
To jest opóźnienie, ale wiecie, no nie.
No 2 sekundy albo 3.
No.
Dobra, szybko.
Tańce, samoloty, tak kapitan.
Pokorzeń.
Jak korweta. Nie. Siup. Siup do morza.
Upokorzeń ile?
Dominik, my tak synca na samym początku, to są te nasiona.
Co?
W sumie będę brać nasiona. Musimy tak dwa staki tych supokorzeń zabrać.
No wiesz, że 20 sekund.
Ej, czemu ty na razie Od kiedy drewno leci zamiast
No dawaj, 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 odpalaj.
No i co?
supokorzenia?
Nie, to są luźne.
Jest 20:19.
Odpaliłeś?
Co?
Odpaliłeś live'a, czy nie?
Tak, odpaliłem. Jest.
Masz supokorzeń tutaj.
Po co mi dajesz?
Bo nie, ja też zbieram.
Zbieraj, zbieraj. Dwa staki tak można zbierać.
No, max, max. Weź te boty mi wywalone.
Ej, ktoś jest u mnie na live'ie? Z was?
Nie. Nie.
Mhm.
Znaczy, jak czyli pierwsza osoba nas ogląda. Dzień dobry.
Mam 10 supokorzenia.
Kolejne supokorzenia?
Ej, mogę napisać pod moim czatem coś? Tak, napisałem. Dlaczego nie ma widzów? No nie, sniper. Sniperino, Dupalino.
Kto to?
Wiesz, to twój dawny sruło.
A nie gadaj mi o nim.
No nie!
Nie przypominaj mi o tym bambiku.
Ha!
Chłopie, on nie umiał grać bez creative'a.
Dobra.
Naprawdę?
No nie.
Jezus Maria.
Kto?
Mój były duo.
A, tam ziomek. Moje duo! English ma jakby co milion dół.
Nie! Wiesz, on kłamał? Wiesz, czemu on kłamał?
Właśnie mi się, właśnie...
A co tutaj mamy?
Ty mu wierzysz?
Ale co?
Uuu, nasionka. Apple Martin looks to for.
Poczekaj, my tutaj duo działamy z upokorzeniem.
My tutaj działamy z upokorzeniem.
Jeszcze malum trzeba pozbierać. No szkielety!
Lataj szkielety.
Ile masz już upokorzenia, Dawid?
50.
Ja się właśnie śmieję.
Ja 30, ja 20.
No to szkielety. Ej, ale fajny klimacik jest na tym moście.
Ja jeszcze malum pozbieram.
Pa. Fajny jest.
Poczekaj, duo, my tutaj harujemy na razie na...
Najciemniej jest pod latarnią. No to jestem pod latarnią. A tu <laughs> mózg pracuje. Ej, Dawid. Mam 30 ryb zwykłych.
No.
Tyle miał tygrysek.
Ja tu coś nam tutaj malum zbieram.
Looks at the fall.
Nie dosięgam.
Damn! Bo kurde, rozpiducha.
Nie dosięgnę. 35 malumów?
Ej, Dawid!
No.
Jeszcze jest jedna tego funkcja. Jak rzucisz to do wody, ta przynęta, to później tam się pojawia ten łowisko.
To... Ja?
No?
No git.
Do you have this on you?
Będę mieć dwa staki. Gwiezdne, ile masz? Gwiezdne. Gwiezdne, ile masz?
Look, Dawid, look na mnie.
Mam upokorzenia?
No ile masz upokorzeń?
You baby, bomba.
35.
Mi się z góry pokazuje.
Gdzie wy jesteście?
Co?
No ja w jaskini.
A w jakiej?
Odpal mapę.
No.
I jest taka obok zimy.
Co?
Zobacz w lesie.
Już wiem. Oto kapitan Gipsu Mały. Wiecie, kto jest Gipsuś?
Nie.
Wywalam się z serwera.
To łowisko.
Chłopie. To jest nasz Bóg. To jest Bóg naszego serwera. Jak zamiałczy, to się może, ale śmieszna pizzeria.
To ty?
No, mam, ej, mam 50 ten z upokorzenia.
Czego?
Z upokorzenia.
Co pokazania.
Słup pokorzenia. To jest to super. A jednak nie wiem, gdzie jestem. Bo ja sobie...
Mam wyjść z jaskini?
No. No, znaczy ja już jestem w jaskini, tylko w jakiejś innej.
To ja wychodzę.
Gdzie nie wiem, co się dzieje.
Dobra, poczekaj, już idziemy ten na wioskę, bo okej?
Co?
Dawid.
Czy ty na serio zginąłeś?
Nie, specjalnie.
No nie, no specjalnie.
Pokazałem znak, gdzie my jesteśmy. Gdzie ja jestem.
Dawid.
No ja...
No.
Ja już idę ulepszyć wioskę.
Okej, ja sobie tutaj marmur pozbieram.
Nie, akurat z marmurem nie ma.
Another you heaven for you.
Marmur też będzie potrzebny.
A, ona weź kogoś zaprasza Przemek, bo ona tam Martynę to...
Co? Co wy tam gadacie?
Nic ma mama.
Masz amu?
A co? Będę musiał sobie za niedługo robić tego.
Am?
Dawid, poczekaj, ja już idę na wioskę, ja mu ulepszyć, tylko jeszcze tam coś pobuduję.
Chłopie. Ej, wygląda jak Jedi jakiś. Naprawdę z tą kulą.
Kolejne nasiona mam.
Dawid, tu zaznaczam ci, gdzie jest wioska.
No ja się tak sobie na wszelki poskum tego. Zbieram jak coś, no.
Dawid z tą kulą i z tym niebieskim mieczem to wygląda na jakiś super bohater. A mogę samemu siebie zbanować?
Chyba nie.
Musisz nie mieć klucz, a nie możesz mieć, nie możesz siebie samego.
Otwórz profil tylko.
Jak zbanuję samego siebie, to... Jak mam dołączyć na ten serwer?
Normalnie mamy klucze przecież.
On nie ma. On może dawać tylko.
Ej, ja w sumie.
Ale ja nie mogę na szczęście.
I się tak...
Aha!
O! Ten, który cię zaprosił kilka minut temu, on chyba właśnie chyba wyzywał nas. Chyba.
Ej, bo trzeba mieć normalną przynętę. Ten do epickiej przynęty. Trzeba mieć najzwyklejszą, czyli szarą, cheeseburgera, k, l, a, p, o, s, ok, kleposok.
Ała.
Też. Znalazłem to w kodeksie. Jakbyście nie wiedzieli.
Mhm.
O, jakie lagi. Czemu jestem na dachu moim?
W kodeksie! Czego nie rozumiesz? W kodeksie to znalazłem.
Pojawiłem się na moim dachu. Jak coś w mojej szafie są roślinki.
Ha, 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 ha! Ale z ciebie babik!
Okej. Tu dam takie coś. A idę coś na roślinki dla siebie postawić.
Ej, ej!
Dawid, ty idziesz na wioskę?
Bo mam się nowego misia, rzadkiego misia, rzadki miś.
Idę już, idę. No.
Ej, a jak, tylko od razu mówię, jak ktoś będzie latał i włączy latanie, to wiecie, co się później stanie.
Mhm.
Wywali was.
No, mów kiedy wyłączasz.
Oto proszę nie latać.
Coś będzie, a ja tak chcę też polatać. Nie wiem, to zaraz mnie, bo zaraz to mnie wywali.
Ej, bo jestem jak admin.
Ulepszam wioskę. Patrzcie, ile sola.
Ja was ciągle widzę.
Patrzcie, nowe rzeczy odebrałem. O właśnie. 30 płyt.
No wyłącz te latanie, bo ja nie mogę ten lotni użyć.
A jestem adminem.
Wyłącz to. Przycisk.
Dawid, wiesz, co potrzebujemy teraz?
No.
15 kijków z upokorzenia i jakieś płyty, 30 i co chcesz?
O ty świnia. Mam cię zbanować? Raz, dwa, trzy. Mam cię zbanować? Raz, dwa, trzy.
Nie.
No.
Dawid,
No to proszę wiesz.
Dawid,
Bo jak będziesz latał.
Dawid!
<laughs> Co?
Czekaj. Ej, ciekawe. Ej, jak będę latał, jak to wyłączę?
Ej. <laughs> Cię wywali?
Dawid, chodź na chwilę.
Ej, ciekawe. Cię wywali czy nie?
Dawid, patrz, co potrzebujemy.
Nie, to mnie nie wywaliło.
Wejdź sobie w wioskę i spójrz sobie, po co potrzeba do ulepszenia.
To mnie nie wywaliło, gościu, to mnie nie wywaliło.
Wiem.
Weź, Dawid, jakoś to ogarnij, okej? Bo tej chaty buduję.
To tylko dla takich jak ty wywaliło.
Że w tej chatce będą te narzędzia postawione.
Co?
Właśnie, ej, musimy kamień
Despacito. Despacito. Co ty tutaj robisz?
A chatkę.
Ale wiesz, że struktura to jest z więzieniem kojarzona.
A tam przez.
Ja będą narzędzia.
Despacito!
Tylko mnie spróbuj zabić, to ja ci nie wiem. Ej, możesz włączyć się na plecak?
Co?
Ej, kiedy... Ej, masz taką funkcję, że... Nie wiem... Kogoś zabijasz albo giniesz, to wywala ci się plecak? To jest taka, jest na pewno. Czy nie?
Jest, jest.
No nie.
A, to nie rób. Nie, nie, nie. Ja taki... Nie. Nie. Nie.
Halo, Dawid.
No. Ej, Dominik, chcesz jedzenia?
Pozbierasz te płyty?
Czy nie?
Co?
Jedzenie, am.
Dawid, pozbierasz te płyty?
A. Uwaga! Możecie się przez chwilę bić. Dozwolone.
Ale nie, nie bijemy się. Nie bij, Dawid.
Tak, bijemy się! Bij gwiezdnego!
Dawid, nie. Ale nie, bo ja tutaj nie mam łóżka, to mogę chociaż tu łóżko zbudować sobie.
No. Wszyscy budujemy łóżka tutaj, a później się bijemy.
Dobrze.
Dobra, mam.
A mogę tylko chatę, poczekajcie, mogę jeszcze chatę tylko dokończyć?
Ja się żyję. Mam moim najpotężniejszym jest na tej wiosce. Nie lubię. Nie, Dominik, nie. Nie, nie, nie. Ja wiem, że wyłączyłeś. Ja wiem, co zrobiłeś.
Jestem z was najpotężniejszy. Da! <laughs> Mamy jego plecak!
Nie, ja wiedziałam, że to się stanie, dlatego się nie chciałem bić.
<laughs>
Nie no, bo Humo, nie rób tego.
Dajesz mu ten plecak. Dominik, dajesz mu ten plecak.
Dawid, pilnujemy tego plecaka! Pilnujemy!
Nie no, Bochu, no nie rób tak.
Ale że jak?
No ale teraz, no nie mogę teraz w ogóle, no nie wyłącz to i nie bierz plecaku.
No ale ja nie mogę, ty się nie umiesz bawić. Jak nie chcesz się bawić, to wywalaj.
No ale wyłącz plecaki.
Nie.
A ja się nie chcę bić na razie.
Dawid.
Hmm?
Włączam plecaki.
Włączasz czy wyłączasz?
Nie, wyłączam. Ekwipunek po likwidacji. Włączone. Proszę.
Poczekaj, tylko się uleczę.
Mogę nawet to pokazać na Gwiezdnemu.
Nie. Masz kurna przesrana.
<laughs> Chłopie.
Ja pier...
Ale wy się sojujecie.
Nie.
Ja z nikim nie chcę się bić.
Nie no, nie bijemy się, chłopaki.
Jak się tu nie bijemy?
Aha, mój miecz bije po jeden.
Nie, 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 nie bić. Nie, nie bijemy. Chłopaki, mamy nową teksturę.
No chodź tutaj, no chodź, no chodź!
Chłopie.
Straciłeś cały HP, to jest chodź!
Chłopaki, mamy nową teksturę.
Nie radzę ci, nie radzę ci.
Chodź tutaj!
<laughs>
Masz facet, że mi się nie zbić.
Ej, macie coś do jedzenia?
Jak to, bo... Ja mam.
No to daj.
Bohuno.
Jak mnie nie zabijesz, to ja ci dam.
No to nie zabiję. No.
Bohuno.
No, daj.
My kupiliśmy nową, mamy nową strukturę, wiesz?
Zaufam ci.
No. No dawaj! Dobra.
Dostałeś.
Bohuno, jest nowa struktura. Mamy nową strukturę.
Aha. Dobra, teraz możemy się bić. Możemy się bić.
Poczekaj.
To mnie uderzy, to jest gej.
Ten, kto mnie uderzy, ten jest gej.
Ten, kto nie uderzy Dawida, ten nie jest gejem.
<laughs>
<laughs>
Sorry.
No możecie mnie gonić. Ja znam tą pustynię jak na pamięć.
Dobra, ale mogę się zbanować, to już to robimy.
<laughs>
<laughs> Co ty robisz?
Ja idę do wioski.
Czemu? No weź. Gwiezdny jest gejem!
Co?
Uderzyłem cię. Gwiezdny jest.
No.
Uwaga, uwaga, kim? Teraz uciekaj jak najszybciej.
Jest tam, ej, jest postawiony tartak.
No wiem. Ej, potrzebujemy te płyty. Co, jak je zdobyć?
No chodź. Chodź, chciałeś się bić.
No, to.
No chodź, no ty.
Idę podbijać cały stak kamienia.
Dawaj, 1 na 1, pojedynek.
Tylko wracam.
Chodź, chodź.
Ze mną nie macie szans jak coś.
Nie, chyba ze mną. Chłopie.
Bo no to chodź, no to chodź.
Ja ci prawie zabiłem.
Chodź, Dawid.
A ja mogę cię zbanować raz na zawsze. Na to nara.
No. O ty mały.
<laughs> Gwiezdny, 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 ty lepiej uważaj. <laughs> Ja nie mogę. Ej, bo to fajnie wygląda.
No, no daj.
Ej, nie, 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 nie. Ej, dawajcie walkę na miecze świetlne. Dawajcie.
Ej, ktoś mi zabrał to w ogóle.
Nie.
Bez tarcz. Weźcie. Bez tarcz, bo będzie to ładnie wyglądało. O. Po. Dobra. Pa, jak to będzie wyglądało. O, odpalaj.
Może tak nie bijcie mnie.
Miecz świetlny.
Dam, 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 dam.
A wiesz, jakie masz kłopoty właśnie? Że jesteś sam.
Dobry, a zły. Aha.
Bo jesteś sam. Chodź tutaj, śmieciu.
Jeden S.
Chodź!
Go, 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 go.
No chodź!
Tak.
Zaraz pójdę!
Ale nie obiecuję.
My się będziemy tak całe życie bić.
No chodź!
Dawid.
No nie, nie ma uciekania.
Aha, mój mistrz bije po jeden jak coś.
No chodź! No nie ma uciekania.
Nie, bo to jest moje eku zabrać.
No nie, no przecież jest odwieszanie! Że go odwieszania to nikt nie może... Chłopie, my jesteśmy razem, gwiezdny!
A.
Ja nie mogę, to ty nie oglądałeś Star Warsów.
A jak ja z Gwiezdnego mogę tyle bić, a ciebie nie mogę?
Właśnie nie wiem, jakby to nie ma uciekania.
Wiesz, coś najdziwniejsze? Ja ciebie biję, mój mistrz bije po jeden.
No.
Ciebie. Jak Gwiezdnego ja się biję po 17.
No dawajcie, no nie ma leczenia! Nie ma! Teraz ja muszę się uleczyć.
Jezus Maria.
No teraz nie ma leczenia.
Ej, ja już się nie biję.
Okej. Teraz zostałam sam. Ej, bo to fajnie wygląda.
No.
Że mam tą kulę i że walczymy razem.
Jeden. Ej, mi te kolorki tak pasują.
No.
Ja będę musiał iść po drugi miecz.
No gwiezdny!
Aha!
Sorry, sorry, ale nie...
Miałeś się nie bić!
Dobra, to już nikogo nie biję.
Ty masz więcej HP. A ty masz ten medalion.
Dobra, dobra, do pierwszego zabicia kończymy tą walkę.
No we.
<laughs> Ej, dobry konto zły. Ile ty mi bijesz?
No nie wiem.
Gina.
<laughs> Dobrzy wygrali, no ja już zawsze.
Ej, ale nie można i tak podnieść, bo zobacz, nie można i tak podnieść. Trzeba poczekać 200 sekund, zobacz. Dawid, zobacz, nie można.
Dobra.
Dawid, potrzebujemy 30 jakichś płyt.
Wiem. Wiem, jak się to robi.
No, to weźmiesz, a potrzebujemy łupacz kamieni.
Teraz muszę sobie znowu robić całe EQ.
A co?
Ja miałem porządkowane EQ. Ty mnie zabiłaś? Teraz muszę jeszcze raz.
Chłopie, ja jestem najlepszy ze Star Warsów.
Dawid.
No.
Masz jakiś problem?
No.
Dawid.
Mogę dołączyć do dobrych.
Dawid.
Nie mam, ja takiego mieca nie mam.
Dawid, dasz mi słup upokorzenia 20 i marmuru 20. Dawid, bo chcę ulepszyć, bo chcę zrobić łupacz kamieni.
Ej.
Jest łupak z kamieni.
Dun, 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 dun.
My nie mamy łupacza kamieni.
Ej, Dawid, Dawid.
No. Jest łupak z kamieni.
Dawid.
Dawid!
W tym domu jest.
Weź tak tak polataj. Bo to właśnie tych.
Tak, tak. Polataj. Jestem Ej, to fajnie wygląda.
Wiesz, co jest najlepsze? Ja mam idealny kolor do tego.
Ja też właśnie z tą kulą. Fajnie wyglądam. Widzisz, jak ja fajnie tak wyglądam z tą kulą?
No. Jezu, ja muszę teraz sobie teraz same kół porządkować. Nie bić mnie.
Ej, Gwiezdny. Ty lepiej sobie innego skina sobie zmień.
Czemu?
Ej, ty masz przecież jeden miecz świetny, czerwony.
Czemu?
Ja mam dwa. No.
No to weź, daj Gwiezdnemu.
Ale ja mam licznik. Ja w ogóle te miecze Star Warsowe się nie kończą.
Ale ja mam na wykończeniu mieczyk.
Naprawdę?
Nie, nie bij. Ja mam na wykończeniu.
Ten.
A on się ci będzie ładować.
Naprawdę?
On nie ładuje się.
No. Mi się skończył miecz, mi się teraz 6 sekund, 6 minut muszę poczekać.
A to czemu? Ale pamiętasz, bo chłopa mi się nie ładował.
Ale jak się ci zniszczy.
Mi się zniszczył i mam dwa miecze.
No to weź, daj Gwiezdnemu. No czemu?
Ale mi się jeden ładuje.
No dobra, już zniszczyłem sobie.
Ale ten.
Już zniszczyłem.
Widzisz?
Poczekajcie. I mi się ładuje teraz.
Oto.
I za 6 minut albo za tyle i będziesz mieć.
Ej. No to weź daj Gwiezdnemu ten czerwony, będziecie razem.
Trzymaj, to jest miecz, który się ładuje.
Mam dwa teraz miecze.
A teraz mi oddaj ten zielony.
Komu?
No mi, bo ja ci dałem. Dobra.
O, i mam teraz czerwony.
A no jo, rzeczywiście to się ładuje.
A i teraz mam na zawsze ten czerwony?
No.
No to jesteście razem.
Dziękuję. A ja akurat on pasuje do skina, prawda?
A ja?
Mi,
No mi pasuje niebieski, mi pasuje niebieski.
mi tam mi prawie wszystko pasuje. Można powiedzieć.
Tygryskowi będę musiał dać mi świetny, żeby był po mojej stronie.
No.
Gwiezdny, wybierasz czerwoną stronę, czy moją? Czy Dawida?
Dawida.
Czemu?
Aha.
Ale poczekaj, bo mi się miecz ładuje, okej?
No, ale mam to.
Poczekajcie.
Ty masz to naprawdę gdzieś, że mam supermoce. Że mogę cały czas odpalać to.
Ja chcę do ciebie dołączyć, ale do misi. Ja będę ten, ej. Ja będę szpiegiem. Dzięki.
Po co to mówisz na głos?
Nie wiem. <laughs> No i teraz miejsce, jaką mam.
Dawid, Gwiezdny, ty jakby co z tego nie słyszałeś. Ej, przechodziłem takie kanały, gdzie zieloni mają swój kanał na gry, na grze, a czerwoni mają swój kanał na tym.
Na ekipie.
No.
Ej, ale poczekajcie, ja chcę wioskę ulepszyć.
Ej!
Nowe schematy.
Ten, nie robimy wioski.
A co?
Czekaj, wyłączam live'a. Na razie. Bye bye.